Siemaneczko, z tej strony enekx. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym pseudolu. Dzisiaj jest SunlightRPG. Mam wyciszony oczywiście dźwięk tutaj z panelu logowania, ponieważ dostałem ostatnio prawo autorskie za to, więc tym razem wyciszyłem. Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo właśnie w tym panelu logowania, ponieważ już tutaj pojawia się błąd. Mamy tutaj shadery, oczywiście zarejestruj się, działa, no prawie nic tu się nie różni, ale okej. Więc tak, Samfiero Spawn, nie sprawdzałem tego, Samfiero Przecho. Czy zostało to naprawione? Ni chuja. Zobaczcie, Przecho wiadomo jako ma, a mnie wytepało na jebany wypiździelowiec. Dobra, teraz zobaczymy, czy Samfiero Spawn działa przynajmniej. Gdzie ja jestem? To jest spawn? A jakieś może motorki? Są motorki, dobra. To chyba działa. Tu jest w ogóle jakiś bukiet kwiatów. Mogę go zebrać? Nie. Dobra, czyli tutaj akurat błędu nie ma. Dobra, to sprawdzamy kolejne. Urząd. Wow, działa! Dobra, to przy okazji sobie ten urząd sprawdzimy, bo jest on podpierdolony, już wiem, bo widziałem go już na jakimś serwerze. Akurat, kurwa, myślałem, że to było gdzieś autorskie, ale mnie już tutaj przestrzegło, bo oczywiście znalazłem go tutaj. Zmiana rejestracji. Ile to kosztuje? 15 koła, bardzo dużo jak na zarobki serwera. Przepisywanie pojazdu wiadomo. Zakładanie organizacji tam jest. Ciekawe, ile to kosztuje, ale o Jezu. Nie cierpię tego urzędu, ponieważ jest tak kurwa duży. Skupna opłata domku. Czemu domku, a nie domu? To jest trochę już tutaj, no chyba nie powinno tak być. To czepianie się teoretycznie, ale no domek, a dom to jest inna rzecz. Zakładanie organizacji. 50 tysięcy. No tutaj bardzo wymogi są bardzo dobre, ale SRP trochę za dużo mi się wydaje. No może tak szybko się to zarabia to SRP, no ja nie wiem. Zdawanie prawa jazdy, na to widzicie 0, 0, 0, bo po co to komu? A z ciekawości, czy jak na przykład wejdę i wyjdę sobie z tego, to czy mnie wytepa? Aha, ja nie mogę wyjść, to jak mam nie zdać? <laughs> Dobra. Kolejny bug. Ogólnie to SunlightRPG jest prowadzony przez Posypa i Szymona, czyli Posyp to jest mój kolega, Szymon to jest taki, można powiedzieć, mój kolega z PSM-a. Szymon to był mój były skrypter. No nie no, kurwa, ja pierdolę. Kto to wymyślił?
No, nie działają animki. No i oni powiedzieli tutaj, bo poprzedni SunlightRPG to był kompletny shit. Był bardziej zepsuty od tego, sprawdzę od razu, czy nie jest tutaj włączony Handing Editor jak w poprzedniej edycji. Jeśli nie widzieliście odcinka z poprzedniej edycji, to polecam SunlightRPG, czyli Kraina Bugów i Błędów. Polecam zobaczyć, bo bardzo ciekawy film wyszedł. No i powiedzieli, że tym razem zrobią wszystko dobrze, sprawdzą serwer i co wyszło i chuj wyszedł z tego. Bo serwer nie jest ani sprawdzony, ani nic. Jest tylko jedna osoba z powodu takiego, że jest 13:30, jeszcze nie wrócili ze szkoły, a sobie kurwa nie umiem jeździć motorami, nie cierpię motorów po prostu w GTA. Tak mi się źle jeździ. Dobra, co tutaj mamy? Ej no dobra, ten motor nie skręca. Przepraszam za moją z motorem, ale nie wiedziałem, że ten motor aż tak nie skręca. No, totalnie nie skręca w porównaniu do innych. Co tu jest? Naprawa. 150 zł za silnik. Wow, to jest ogromna ilość. No bo zarobki serwera są naprawdę niskie w porównaniu do tego, ile się zrobi. Aha, to jest kolejny mechanik, dobra, nieważne. Jest jakiś tuner, czy to jest tylko mechanik? Też jest mechanik, dobra. Bardzo ciekawą rzeczą na serwerze jest to, że możemy sobie, patrzcie. Aha, w tym akurat nie ma. Ogólnie jak kupujecie sobie auto z cygana, to dostajecie na dzień dobry już butlę z LPG. Przeważnie ja dostałem, to raczej nie jest. Mi się wydaje, że nie są aż tacy mądrzy tutaj twórcy tego serwera lub skrypterzy, żeby dodać, że losowo możesz dostać butlę LPG. No ale jak widać tutaj jest. Ciekawe, czy mogę schować to. Nie mogę, dobra, przynajmniej o to zadbali. <clears throat> Co tu jeszcze można powiedzieć o tym serwerku? Nie mam jak z tego zejść, ale auto mi na pewno nie zniknie. Tu jest praca. No, jak mogliście się spodziewać, jest to kelner. Dobra, muszę tak się zrzucić z auta. Fu, z motoru, kurwa, mówię auta. No i oczywiście, jak na innych serwerkach, wchodzimy tutaj i oczywiście pamiętajcie, że jak wyjdziemy sobie poza teren, to praca nam się nie zakończy. Czyli zostanie nam po prostu skrypt. Jest 25 zł za tutaj jeden punkt, więc patrząc na to, ile kosztuje na przykład taka naprawa auta, to wydaje mi się, że jest to trochę, no, sporawo. Bo patrząc na ceny PSM-a, do którego będę porównywał ten serwer, chociaż nie powinienem, no to tam na przykład naprawa auta kosztowała zazwyczaj po 2 zł dla nowych graczy. A no starsi, no, znaczy ci starsi gracze po prostu mieli zazwyczaj lepsze auta, więc mieli więcej kasy. O, widzę, pięknie zmapowane. Dobra, Senek, stan konta, no i tak dalej. I historia transakcji, kurwa. No. O, zapomniałem wam pokazać. F1. SunlightRPG. Oczywiście chciałem powiedzieć, że serwer cały jest dosłownie pseudolem, tak już powiedzieli, więc tutaj nie ma na co powiedzieć.
Aktualizacja, zmieniono RP na górniku. Co tam jeszcze? Zmieniono zarobek na napadzie, okej. F3 nie ma, F2 nie ma, F4 zawiadomienia. Kurwa, nie wiem, kto to skalował. F5. Seed, przegrany czas, służba premium, portfel, pojazdy, sklep. Ile to kosztuje? Aha, to nie jest zakaz. Okej. Tutaj, no jak widzicie, takie rzeczy. F6 nie ma, F7 nie ma, F8 nie ma, F9. Od razu chciałem powiedzieć, że te animacje są zepsute. Na przykład... Aha, dobra. Ale na przykład to, z tego co wiem, to działa tak, że my tego nie widzimy. Bo już to sprawdzałem. My tego nie widzimy, a inni gracze widzą, że coś takiego robimy. Przez co no... Według mnie powinna ta animka zostać usunięta. Bo nie wiemy, kiedy jej używamy i wiem, że można chodzić z tą animką, bo jest to kompletnie zbugowane. Dobra, ile to w ogóle ten motor może wycisnąć? Nie, kurwa, naprawdę? Posyp, kurwa, nie mogłeś nawet ustawić jebanego ograniczenia na to. Ja wiem, że my jesteśmy kolegami, ale no kurwa. Tworzycie serwer i on jest... Wygląda, jakby zrobiliście go na odpierdol, jak poprzednią edycję. On nie był testowany, nie uwierzę w to, że był testowany. Nie wiem, kto musiał być tak głupi, żeby ten serwer testować w taki sposób. No zobaczcie, ja tu weszłem. To jest moje trzecie wejście na ten serwer. I zobaczcie. Ja już widzę po prostu tyle bugów. Ile to wyciąga? No wow! 187 na motorze. Do prawa jazdy. Powinien się zrobić tak, że jak coś uderzę, to mi znika prawko, nie? No ale po co? Przecież wy macie swoje zasady. I ja tu będę po was cisnął, więc... Oni tam pisali, że pewnie straciliśmy zaufanie do nich i już nie wbiłem na ten serwer. Jak ludzie mają wbić na serwer, który jest tak rozjebany? To żadnego sensu nie ma wbić na serwer, który jest rozjebany. Ciekawostką jest też, że prawdopodobnie nie ma na tym serwerze giełdy. Bo jak widzicie, serwer jest cały zawalony, ale nie znalazłem ani jednej giełdy, jak byłem w Los Santos i w San Fierro. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Jedyne, co mnie ciekawi, to ten żółty smok. To może być prawdopodobnie to. Jeśli to nie jest to, to ja szczerze, kurwa, nie mam zielonego pojęcia, ile tutaj kosztuje jest jakikolwiek tutaj giełda. Ale wydaje mi się, że to by było kasyno, jak już. No, to jest kasyno, 100%. O Jezu, ogólnie to tak, Cygan jest przed Los Santos, przed tym mostem. Później tam pojedziemy, jeśli nam starczy filmu.
Nie mam co to nawet prac pokazywać, bo to jest naprawdę dramat. Ogólnie to chciałem powiedzieć, że wchodzę na ten serwer już po 3-dniowej przerwie, od kiedy weszłem dwa razy. Myślałem, że zdążę to naprawić, bo nie miałem czasu tego nic nagrać tutaj. I co się okazało? Że nic nie zostało zrobione, są te same bugi, które były. O wow, tego to się nie spodziewałem, że tak mogę spaść. Więc nie ma co tutaj pindolić. Jest jakiś farmer, jestem ciekawy, czy to jest farmer z PSM-a i czy go podpięli w ogóle pod tą paczkę. Zaraz tam podjedziemy, więc nie będę wam przedłużał, jadymy. Dobra, już jestem i chciałem tutaj jeszcze powiedzieć taką rzecz, że... Ach, twórcy płakali tutaj, że straciliśmy, że większość ludzi straciło zachowanie. Nie dziwię się, jeśli to jest przeze mnie, bo tam też pisał. Ale no, jak oni mają tutaj... To jest praca zbieracza, czy co to jest marihuana, ale jak ja mam tu wejść? Po drugiej stronie jest jakieś wejście? Bo tutaj płakali, tutaj tak trochę w cudzysłowie płakali, że straciliśmy do nich zaufanie, nikt tu nie będzie grał. Niektórzy też pisali, że to się wybije, ale no w ten sposób to nie. O, ja zawsze muszę, no tak muszę się wywalić. O kurwa. No nie gadaj, że ja mogę se tak zrobić. Zaśmieję się, jeśli mogę. Wow! Kurwa! Dobry serwer, dobra. Według mnie ten serwer jest godny mojej uwagi. O, dobra, tu jest przynajmniej zrobione. Już myślałem. Macie farta. Ale jak ja teraz mam się z tego motoru zrzucić? Dobra, jest. Udało mi się. Już myślałem, że spierdoliliście i to, bo ja już bym się śmiał. Okej. Chujowa animka została dobrana tutaj. I co? Ile ja zrobiłem? 100 ileś. No, uff. Kłóciłbym się, czy to jest opłacalne. Kłóciłbym się bardzo, czy jest ta praca opłacalna. No dobra, zobaczę tego tunera tutaj, te jakieś na mapie i podjedziemy jeszcze tutaj na Cyganu. O, tak jeszcze chciałem powiedzieć, zapomniałem totalnie. Prawdopodobnie napiszę do Posypa czy do Szymona, czy ten serwer został przetestowany. Jeśli ten odcinek wleci, to są dwie rzeczy. Albo się przyznali do tego, że jest chujowy. Aha, albo nie przyznali się do tego i wrzuciłem im odcinek, żeby pokazać. To są takie dwie moje kategorie.
No może, że po prostu wyjdzie jakaś inna rzecz, ale to pewnie nie wrzucę tego filmu, ale pewnie nagram go inaczej. Dobra, mamy naszego cygana. Czekaj, zrzucę się z auta. Kurwa, no dajcie. Dobra. Już przepraszam, że mówię na motor auto. Co? Ile? 1500. Nie jest jakoś drogo. 1900. Czy zostały stanione auta? 1700. Wydaje mi się, że ceny aut zostały zjechane mocno. 2,5. No, wydaje mi się, że zostały zmienione ceny aut. 200. Ja mam Bobcata, on był wtedy najtańszy. Ile kosztuje teraz Bobcat? 1400. Nie no, na 100% zostały zmienione ceny aut. Były wyższe. Nie dam sobie ręki uciąć, ale wydaje mi się, że zostały zmienione ceny aut, bo były dużo wyższe. Albo już przed te pseudole jebane to już zapomniałem. Chociaż nie zdarza mi się to zbyt często. O, dobra, jestem w Los Santos, nie sprawdzałem tutaj żadnych prac, co najwyżej sprawdzałem po prostu, jak wygląda przecho, czy jest inne, sprawdzałem też, czy są jakieś salony, więc podjadę do jakiejś pracy. Jest też bar, więc go zobaczymy. Jeszcze ceny broni. Dobra, już jesteśmy. Tak w ogóle to wydaje mi się, że serwer został tutaj trochę zainspirowany Flex RPG, z którego odcinek prawdopodobnie był wczoraj. Lub później, nie wiem. Zobaczy się, bo tak powiem, mam po prostu odczucie. Co? Wchodzimy. 30 koła, 300 ammo, bardzo drogo. 15 koła, 300 ammo. Drogo. I nie ma nic innego? No, bida, bida, mały wybór. Nie, mogli dodać jakiegoś uspa czy coś. Glocka. M4. Dużo jest wyborów. Serwer jest postawiony na całą mapę niby, ale kurde no. Nie wiem, czy oni się skupili na testowaniu Los Santos, czy w ogóle na Los Santos. Serwer jest w większości zrobiony pod Los Santos, z tego co widzę. Ale w San Fierro są takie podstawowe rzeczy. Że tak w sumie ciul wie, co to jest. Są jakieś stripery.
Aha, czy ja nawet tym pojazdem mógłbym oddać śmieci, jeśli bym miał skrypt włączony. O Jezu. Szkoda mi tutaj grać, naprawdę. Szkoda. Co to jest Street View? Kierowca autobusu. No to jest pewnie z tego, z PSM skrypt podwalony, nie? Tak zgaduję. Awaria. Nie, nie jest awaria, tylko po prostu nie mają ustawionego. Aha, awaria, ale... Okej, rozumiem, szanuję. Awarię, ale mogę rozpocząć. No to... Że mi się naprawdę nie chciało nawet skryptu przerobić, żeby nie... O, kurwa. Na chuj wystawiacie taki rozjebany serwer? Co to jest? Kurwa, muszę szybciej przywalić. No. Na chuj stawiać tak rozwalony serwer. O. To chyba tak nie powinno wyglądać. Maska. To jest akurat tanie. Ale to jest z Your Adventure'a. Ale takie pytanie. Jak ja tam maskę założyć? Pod IS? No nie. Nie dodaliście ekwipunku, a dodaliście rzeczy do ekwipunku. Albo nie wiem o tym ekwipunku nic. Kasa wywalona w błoto. Tak mi się wydaje. Żadnego ekwipunku tutaj nie widziałem. No jak to się wybije, to jestem kurwa Einsteinem. Nie wiem, po co wy próbujecie w ogóle posyp robić serwer, jak nie chce wam się go robić. Znaczy ewidentnie nie chcę go robić. Podjedź na czepy, żeby odebrać paczkę. To jest magazynier. Powiedz mi, że mogę magazyniera rozpocząć kurwa na tym aucie. Okej, a gdzie jest rozpoczęcie pracy? Albo... Poczekaj, kurwa. Gdzie jest rozpoczęcie pracy? Halo? Dobra, znalazłem rozpoczęcie pracy, spróbuję to teraz motorem wjechać. Znając ten motor, to prawdopodobnie mi się uda. No ale różne rzeczy się dzieją. Chciałem sprawdzić, czy jest to zabezpieczone. Wydaje mi się, że będzie zabezpieczony, ponieważ jest tu GUI zadane. Ale wiadomo, jak to działa. Na pseudolach. Trzeba wszystko sprawdzić. No nie, no w ten sposób to ja na ludzie tutaj podjadę. No właśnie. Jestem sam na serwie, więc się nie muszę nic bać. No, o to chodzi. Motor wygra wszystko.
Ja nawet mogę wsiąść do auta. Dam tą paczkę. Wow. Aha, ale nie mogę jej zrzucić. No to jest problem. Albo czekajcie. Spróbuję jeszcze tak zrobić. Niby jest on trochę niby zrobiony ten skrypt, ale jakby nie do końca. No bo animacja się nie może odpalić w sumie. Niby jest to zrobione, ale tak jakby nie do końca, co nie? Wydaje mi się, że dałoby się to zbugować. Nie, to jest po 40, po 20, no bardzo są różne odstępy. Dobra, nie chcę mi się naprawdę sprawdzać innych prac, bo nie ma sensu. Nie ma czasu. Jeśli odcinek się bardzo przyjmie i serwer dalej będzie tak pobugowany, to ja... O, tu jest chyba giełda. Dobra, zwracam honor. Znalazłem giełdę. Dobra. Co ona robi w Los Santos, jeśli serwer jest pod San Fierro? Znalazłem giełdę. No i dobra, jeśli przyjmie się odcinek, serwer będzie dalej stał nienaprawiony, to ja tu kurwa bardzo chętnie przyjdę, żeby po prostu powytykać palcem to, czego nie naprawili oni. No i co no, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do kolejnego.